Ta gra pokazuje twoje prawdziwe miejsce zamieszkania albo twój prawdziwy pokój z prawdziwego życia. Cena okazyjna to tylko trzydzieści kitcoinów. Zapraszam, bo liczba uczestników ograniczona. No i co, widzowie, doczekaliście się mojej oficjalnej gry na Kidowicach, ponieważ tą grę stworzyłem ja, samodzielnie ja, i ona jest oparta o moje życiowe doświadczenia, a mianowicie ta gra pokazuje prawdziwe miejsca zamieszkania bądź pokoje, bo nie wszystko oczywiście dało się tam pokazać prawdziwe miejsca zamieszkania, ale spokojnie, widzowie, na pewno nie będziecie zawiedzieni i też osoby, które zagrają, nie będą zawiedzione, a muszą zapłacić słono, bo trzydzieści kitcoinów ta gra kosztuje, ale mnie też kosztowała sporo, żeby ją stworzyć.
Halo, halo!
Oczywiście zdjęcia są legitne.
Co to jest?
Co to je
O, ho, ho!
Czemu?
Kamerze po
Kogo my
Dlaczego?
prostu.
tutaj mamy? No, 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 aż trzech użytkowników!
Po co, po co nas tu wezwałeś, panie zawodniku?
No, no, no! Trzech użytkowników mojej cudownej gry, ale się nachapie pieniędzy, no, no, no!
A!
Ho, ho, ho.
Czego? Pieniędzy? Dobra,
No, a co ty
Nie.
nikt mi nie powiedział, że to jest za pieniądze, ja nie będę w tym brał udziału, w tym cyrku, prawda, w tym...
myślałeś, że takie rzeczy są za darmo? Te, no czekaj, ej, a nie chcesz zobaczyć, czy gdzie mieszka na w prawdziwym życiu magik?
tym... Co?
No na pewno chcesz.
Chciałbym zobaczyć, gdzie mieszka, ale, ale dlaczego mówimy o pieniążkach?
No! Wszystko ma swoją cenę, człowieku, no a co ty myślisz, że jak pójdziesz do McDonalda, jak pójdziesz do McDonalda, to co?
A, ta, jasne. Kolejny scam, co wymyśliłeś, jak działa tu?
To frytki masz za darmo w McDonaldzie, bo powiesz co, na ładny uśmiech? No nie, to zapłacisz.
Dobra, a ile, ile, ile ten scam?
Ile właśnie?
No co, no, no trzydzieści kitcoinów od główki, no i co?
Ile?
Co?
A, ale, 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 ej, ej, ale
dziewięćdziesiąt razem?
Ja, da, ja, dałem, ja dałem maksymalnie
chwila!
Dobra, masz.
Ej, to jest najbardziej ekskluzywna gra!
dziesięć daję.
Co ty mi jednego kitcoina dajesz? Więcej, więcej!
Masz się ciesz.
No,
Masz dwanaście, się ciesz.
Nie, dawać mi po trzydzieści na weba, bo nie będzie.
dobra, pokazuj pierwszego boksa za jednego.
Co? Po trzydzieści na weba i, i lecimy z osłanianiem. Nie ma tak tanio, to żeś tutaj...
To pokaż najpierw jednego, zobaczymy, czy jest prawdziwe.
Ale ja, ale ja wiem, gdzie ty mieszkasz, po co mam płacić za twój boks?
Panie, ale to są ekskluzywne rzeczy, no to, to co, to, to...
Panie, ja wiem, gdzie ty mieszkasz, po co mi twój boks?
Co?
Już proszę cenę, cenę zmniejszyć.
No ale dobra, ale słuchaj, słuchaj, ty możesz...
Tosia, to,
Właśnie, ja wiem, gdzie ty
Ty...
Tost, ja też wiem, gdzie mieszkam.
mieszkasz, ja wiem, gdzie ja mieszkam, gdzie Szymon mieszka, przecież bez sensu.
No dobra, no... <laughs> Ale dobra, dobra, ale słuchajcie, ale tu się płaci za ekskluzywy, takie jak Jagieł, Klocu, elegancko Magik i twój chłopak Vera, znalazłem jego adres, mam wszystko legitnie.
Wiem, gdzie mieszka Jagieł. Kloca nie wiem.
No właśnie, no to wszystko tutaj kosztuje, po trzydzieści kitcoinów i wtedy zobaczycie sekrety, no.
Dałem ci już dziesięć.
Dobra, chłopak Werki to mnie w ogóle nie interesuje. Ta jeszcze se dzisiaj paznokcie dla niego zrobiła.
Ej, ale, ale... To jest naj, to jest, to jest najciekawsza, to jest najciekawsza <laughs> osoba po prostu, no.
No jak to?
Dobra, słucham, kto bierze udział? trzydzieści kitcoinów albo nie gracie, słucham.
Masz, masz dwadzieścia.
No dobra, masz no.
No, no, Vera...
Dobra, tylko...
No, elegancko. No a ty to co?
Ja wezmę
W browserach?
Buco na torze.
udział w tym cyrku, we, wezmę udział w tym cyrku i w tej kradzieży, prawda, pospolitej, ale oddaj mi tego jednego kitcoina, co ci rzuciłem.
Tak, tak, kradzieży. No dobra, masz. Ale po co, ale po co mam ci to oddawać? A, bo mi dasz trzy srebrne.
Po to, żebym ja ci... Ta.
A, no i to mi się podoba. No, no i chwila i powinienem mieć... O, sto czterdzieści mam, to chyba nawet za dużo.
Ile to za dużo, oddaj mi w takim razie.
<laughs> Da, nie, ale nie, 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 ale bo ja miałem sześćdziesiąt chyba swoich. Dobra, zresztą nieważne, jak się dorobiłem, to się dorobiłem uczciwie. A więc dobra, uwaga, proszę państwa, <laughs> rozpoczynamy moją cudowną grę, a więc najpierw moje, a właśnie, nie dodałem tego, właśnie, wam tego nie powiedziałem, widzom to powiedziałem.
A, no ta, jasne, jasne, uczciwie, od razu.
To jest albo miejsce zamieszkania, albo pokój, bo nie zawsze dało się zrobić miejsce zamieszkania.
A myślisz, że ja nie wiem, jak mój pokój wygląda?
No, twój pokój to akurat tam jest elegancko, tam jest elegancko uwieczniony twój pokój, więc, więc akurat widzowie mega to zobaczą.
Myślisz, że ja nie wiem, jak twój pokój wygląda? Ta i pewnie wrzuci śmietnik jakiś.
<laughs> Dobra, lecimy. A więc tak, najpierw ja, elegancko moje miejsce Czyli to, gdzie mieszkam, bądź mój pokój. Uwaga, elegancko, proszę zobaczyć.
Dobra, weź oni...
Pyk, elegancko, yo,
Co to jest?
O, żadne
yo!
Ja za to zapłaciłem trzydzieści
zdziwienie.
Elo, elo, foteczka
kitcoinów?
Za takie zdjęcie?
da, i zobaczcie w ogóle, że ta foteczka była robiona zdalnie, bo trzymam bezprzewodową klawiaturę, zrobiłem tą fotkę pięć minut temu. <laughs> I co?
Dawid, dlaczego mamy koniec lutego, a dalej masz świąteczne poduszki w pokoju?
Eee, dlaczego masz Jasia fasolę na koszulce?
Eee, to jest... To nie jest Jaś Fasola, tylko to jest Tony, Tony Montana, a nie Jaś Fasola, typie ze Scarface'a.
To jest Scarface.
Ty w ogóle nie znasz kinematografii po, po, poważnych filmów. Eee, dlaczego mam świąteczne poduszki? Bo Vera dalej mi nie kupiłaś jeszcze takich na teraz.
Bo ładne są.
No właśnie.
Dlatego. No.
Przecież my mamy trzy opakowania zamkniętych.
Dla...
No ale dobra, chcesz te poduszki. Widzowie, kto chce taką poduszkę, zostawia łapkę w górę i suba teraz, teraz. Kto nie subskrybuje, niech zostawi suba. Dobra, no.
Kiedy było grane na gitarze ostatni raz?
Wczoraj, wczoraj.
A, wczoraj!
Tak, tak, tak.
Ostatnio przychodzę do Dawida po
Ta, chyba jak kurze
Teraz
bluzę.
ścierałeś i szmatą lekko przejechałeś po tym kurde strunie.
nie, teraz tryharduję. Uczę się, no przysięgam, tryharduję.
<laughs> Co, co się, co się, co się nauczyłeś ostatnio?
Naprawdę, robię naukę, nie, nie. Highway to Hell umiem prawie całe zagrać, typie. A to jest dobra sztuka. Wiesz, co to jest w ogóle?
No, to będziesz musiał nam kiedyś zagrać.
No tylko właśnie jest taki problem, że nigdy wam tego nie pokażę, bo nie mam jak. <laughs> Ale dobra, no to jest w sumie nawet dobre, bo mogę mówić, że jestem kozakiem, a tak naprawdę w ogóle nie umiem grać. <laughs> Dobra, jest kolejna.
No, ale możesz nagrać na telefonie, nie?
Nie, bo ja, ja ci wytłumaczę po odcinku, dlaczego nie mogę.
Łącz dyktafon.
Dobra.
A, na słuchawkach to leci.
Tak, bo na słuchawkach mam, no.
A, dobra.
Dobra, uwaga, proszę państwa.
A, na tych za dziesięć tysięcy.
Teraz uwaga, teraz uwaga, Tościk, bo teraz jest ujawniany twój sekret, a mianowicie twój dom.
To mnie nie interesuje, idziemy dalej, ja wiem, gdzie mieszkam.
No, no pytanie, ale widzowie nie wiedzą, a widzów to na pewno bardzo
Nie, bo on tutaj da coś
A.
interesuje.
takiego, coś takiego, że to nie będzie prawdziwe. Dawaj, no.
No jasne, że tak.
No na pewno, no, o, słuchajcie, każde zdjęcie, nie, nie, nie.
Ja, to, co, tam, da, tam dałeś swój elegancki, fajny pokój, to ja tu
Jesteś zwykłym
Słuchajcie,
pewnie będę miał jakiś
skamistą.
słuchajcie, ta gra pokazuje najprawdziwsze zdjęcia.
śmietnik, co?
Tutaj nie ma
No, ja już
No.
fejków.
widziałam.
Pyk. To jest prawdziwy dom Tosta z prawdziwego życia.
Ta, ta. I co?
To jest prawda?
<laughs>
No, to jesteś, kurczę, śmieszny. No, teraz założę okulary, żeby było, prawda?
<laughs> No, no co?
O, ale śmiesznie, o.
<laughs> No co? Ale co? No, no ale dobra, chwila, podsumujmy wiadomości, czy moja gra się pomyliła.
No jasne, no. Słuchaj.
Mieszkasz na wsi?
Jasne. No mieszkam na wsi, ale to nie jest mój dom.
No, to jest typowy wiejski dom. No, no trzeba to... Po...
A, typowy wiejski dom. Ta.
Zobaczcie, patrzcie, tam widzowie nawet z okna tost wystaje. Zobaczcie, normalnie tam Szczypsona widać za tego okna. Normalnie tam patrzy ten osiedlowy monitoring. No normalnie tutaj. Tu na pole wychodził.
Osiedlowy monitoring na wsi, no,
To...
Jak już brałeś te zdjęcia nie wiadomo skąd, to mogłeś go tam wkleić w tym oknie.
na pewno. Osiedle na wsi.
Ej, ale co wkleić?
No właśnie.
Przecież jest elegancko zrobione.
Trochę, trochę postarania, jak już chcesz kogoś w konia robić.
Ej, ej, to jest prawdziwe zdjęcie.
Ej, ja za to zapłaciłem trzydzieści kitcoinów.
Ja wiem, że ty teraz chcesz. Dobra, dobra, teraz udajesz, że to jest, wiesz, że to jest niby nie twoje.
Dobra, ty widziałeś mój dom, jest trzy razy większy niż twój. Lecimy dalej.
Tak, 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 dobra, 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 to może, możesz sobie gadać. Dobra, Pickers, uwaga, tutaj akurat, tutaj, bo właśnie, jest, jaki jest problem ze mną, z Werką i z Szymonem?
No ciekawe co będzie u mnie, no.
No my mieszkamy w jednym domu, więc by się to musiało powielić, więc tylko w jednym z naszej trójki jest zdjęcie naszego prawdziwego domu, a wreszcie są pokoje. No i właśnie, Pickers, pora na zdjęcie twojego pokoju.
Ale przecież my, my z Szymonem mieszkamy w tym, w jednym pokoju.
Co? Ale, ale słuchaj, ale to jest jego zdjęcie pokoju prawdziwe, nie takie nieprawdziwe, tylko takie prawdziwe, zobacz. Uwaga, pyk, to jest jego pokój, proszę państwa, to jest pokój Szymona,
Nie. To jest jakiś żart.
O, to jest akurat
elegancko
Oddawaj kitcoiny,
prawda.
i to jest akurat prawda, tak,
oddawaj kitcoiny.
Dobra.
Vera, czy to jest prawda?
To jest po to jest właśnie połowa pokoju Szymona, nie?
No, no.
Totalnie wszystko to tak wygląda. I te
Tak to wygląda.
Ej, to dziwne, bo przed odcinkiem Szymon, znaczy Dawid mówił, że, że to twój tak wygląda pokój, Weronika.
łóżko jeszcze.
<laughs> Nie, to jest nieprawda,
Co?
No.
nie, nie użyłem takich słów, ej,
Nieprawda, ja zadbam o porządek.
W szczególności, w szczególności łóżko.
ej. <laughs> Szymon właśnie na takim
Nie, bo
<laughs> Ten banan tam leżący.
łóżku się wysypia. Po, powiedz, Szymon, czy ty na takim łóżku potrafisz się wyspać?
Oczywiście, że nie.
<laughs>
Zawsze mam pościelone łoże.
Ej, dobra, gdyby ale gdybyście teraz zobaczyli moje łóżko, a łóżko Szymona, to byście parsknęli po prostu śmiechem.
Przecież to jest legitnie twój pokój, nie? A co, które jest, które jest czystsze?
Czyli twoje, czyli jednak twoje wygląda jak na zdjęciu.
<laughs> Wera, twoje jest tak jak na zdjęciu?
Nie, nie, nie aż tak.
No, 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 tutaj na dole też widać, tu są, patrzcie, patrzcie, tu jest nawet kartkówka od Szymona, tam normalnie pisze Szymon, ty, no normalnie jest jego podpis tam, no to jest legitne zdjęcie, sto procent legit
Dobra, bo ja mam ubrania, ubrania mam na łóżku.
Tak, i tutaj moja książka, nie?
i... Tak, tak, i w dodatku to jest nawet krzesło, na którym teraz siedzisz, a przynajmniej się starasz, bo jakby...
A tutaj tutaj kawę sobie i herbatę piję z tego czerwonego kubka.
Tak, tak, to jest twoja herbatka, no to jest ogólnie oryginalne widzowie zdjęcie, no tutaj nie ma w ogóle co, nawet wpływu.
Ej, a ja mam pytanie.
No, słucham.
Wy jesteście praworęczni wszyscy?
No tak, chyba.
Eee, ja tak, no, jestem praworęczny.
Ja też.
Okej, okej.
A co?
No i skończyło się moje pytanie, koniec, lecimy na następny box.
<laughs> A jakie, jak, ale czekaj, czekaj, co doszło do twojej głowy, że zadałeś to pytanie, bo jestem aż ciekaw, no, dawaj. Czemu zadałeś to pytanie?
Nie wiem, tak po prostu mi przyszło to do głowy, że nigdy o to nie spytałem. No i tyle.
A ty jesteś praworęczny?
I teraz trzeba było to zrobić.
Ja jestem praworęczny, no.
A Tosia?
Też.
Ej, całe
Mój tata jest
No ja nawet podziwiam
Kidowice są
leworęczny.
ludzi, którzy są leworęczni.
praworęczni! Ej, całe Kidowice praworęczne, let's go!
<laughs> Yeah, wszyscy prawosławni. Uuu.
Yeah, yeah, yeah.
Dobra, dalej.
Lecimy, Jagie, <laughs> Jagie, uwaga, a więc tak, to jest jego legitne zdjęcie, sam...
<laughs> No. Naśmiewaj się dalej, ja już wiem, co tam będzie, nie?
Sam spytałem się szanownego
A jakaś obora?
Obora, właśnie też to chciałam
policjanta,
Obora, na pewno tam
powiedzieć, nie?
sam szanownego
będzie świnia, świnia.
Stodoła jakaś.
policjanta się spytałem i podesłał mi to zdjęcie.
Świnia w rowie.
Proszę bardzo, to jest legitne.
No, wiedziałem.
Ale to chyba obok tamtego w ogóle jest.
<laughs> No co, no tak, no bo to oni razem na wsi mieszkają.
A i tam pod tą, pod tą strzechą tam sobie normalnie grilla robimy razem.
Koło siebie. <laughs> Normalnie to jest legitne zdjęcie domu Jagieła, przysięgam po prostu na całe Kidowice, no.
Nie no, ty jesteś taką skamistą, oddajesz mi trzydzieści, trzydzieści kitcoinów z
Ale
Nic wam nie oddaję,
procentem.
mi oddajesz czterdzieści.
to jest, to jest, to jest najbardziej legitna gra.
Już, ty, na, na, na cztery boksy dwa są oskamowane.
No jak są dwa oskanowane?
A nawet trzy, bo zakładam, że to nie jest Szymona pokój.
No nie! No jak nie? No to jest jego prawdziwy pokój. Przed chwilą w nim byłem, robiłem to zdjęcie. No na, naprawdę, tym telefonem.
Aha.
Serio, a potem to przesyłałem do Minecrafta.
Tylko wiesz, że... Tylko no, po prostu ten, ja z tego co wiem, Weronika i Szymon mają razem pokój, to byś trochę jakby...
Co?
To
A co, Szymon
Eee,
Weronika musiałaby potwierdzić.
nagrywa na laptopie czy w swoim?
ale, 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 ale po drugiej stronie jest pokój Weroniki. To jest prawda, to jest wszystko sto procent legitne.
Dobra, pa jak to, jak ten, jak się sypie w ogóle tynk z tych ścian, widzisz to?
<chuckles> No. Zaraz runie cały ten dom na to łóżko brudne.
<laughs> No właśnie, no właśnie do takiego stanu doprowadził Szymon swój pokój, no. Nie ma tutaj za dużo co komentować.
Aha.
No a Jagieł co? Zwykła wiejska chata, normalnie tutaj na wsi internet jest ze studni.
Szczerze, to moi sąsiedzi mają identyczny dom.
Tak? No to widzisz, no to, no to, no to widocznie...
No. Ale, ale, ale powiem ci tak, dzieli nas płot, który po prostu dzieli syf Od ekskluzywnych wieśniaków.
<laughs> Tak, e, tak, ekskluzywnych wieśniaków to my zobaczyliśmy to właśnie na tej fotografii tutaj w twoim mieszkaniu.
<laughs> Dobra, dobra, to nie jest mój dom.
Dobra, <laughs> Dobra, lecimy dalej. Klocu, uwaga! Legitne zdjęcie, pytałem się policjanta Kloca, gdzie mieszka.
A.
Tak, legitne, tak jak każde poprzednie, nie?
Co tam, kur, kur, kurnik, uwaga, kurnik, teraz będzie kurnik.
Co, co? Te, ale poczekaj, poczekaj, bo ja tutaj muszę coś wyjaśnić. Szymon, o legitności zdjęć to ty się nie odzywaj, bo ty w swojej grze to żeś miał dziesięć procent legitnych zdjęć. Taka prawda.
Ale miałem chociaż jakikolwiek procent.
No, powiem ci, póki co jest dwadzieścia pięć.
No a co? A tu póki co jest sto procent, no. <laughs> No nie!
Le, może będzie szansa, może będzie szansa.
Dobra, uwaga! Oto jest legitne miejsce zamieszkania Kloca. Eś, proszę bardzo. A mianowicie elegancki blok, proszę zobaczyć, elegancko. To jest eleganckie miejsce zamieszkania naszego policjanta Kloca w prawdziwym życiu.
Okej. I teraz kto zgadnie,
sto procent legit.
No i dobra, dobra.
który to jest numer bloku?
Ile to jest?
No co? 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 Co zaś obliczasz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Co?
Dobra, czterdzieści procent skuteczności.
No, no, ale nie, tak naprawdę jest sto, bo te wasze domy ze wsi też się zgadzają, no tylko nie chcesz tego przyznać.
Nie, nie, nigdy się na, nigdy się na to nie zgodzę.
<laughs> Po prostu się nie chcesz do tego przyznać, no.
Dobra, Werka i to, i to mnie ciekawi, to mnie ciekawi, ponieważ, yy, no jestem ciekaw, co my tu zobaczymy,
No co?
Ja
no.
No ale dobra, mo możecie, możecie obstawiać, no słucham, no, no ja, jakie są wasze...
też jestem ciekawa, co ty tutaj wstawiłeś. Ja obstawiam w ogóle jakiś ten, taki kontener na śmieci.
<laughs> No nie, no to przecież bym nas wszystkich obraził, no przecież mieszkamy w jednym miejscu. Nie, tutaj jest legitnie.
Ja myślę, że wiesz, co to powinno być? To powinna być Weronika, która siedzi na leżaku, a obok ty się z szamba wynurzasz.
Co?
No, dawaj.
<laughs> Nie, nie, nie. To akurat jest legitnie zdjęcie naszego domu. I tutaj jak usłyszę inną opinię, to po prostu będę w szoku. To jest legitnie zdjęcie naszego domu.
Dobra.
Uwaga, pyk.
Iż
Bardzo, bardzo. I co?
Ale kurczę.
I co?
To faktycznie twój.
Ale odpał.
No dobra, no, no ale no.
<laughs> Ale urwał.
No, no, no nie powiesz, że nie!
<laughs>
No ej!
Dobra, daj go przed malowaniem. Pochwal się, jak przed malowaniem wygląda.
No dobra, ale no jest po pomalowaniu elegancko.
<laughs>
No przecież po malowaniu elegancko pomalowany.
Ale to przed malowaniem to w ogóle nie było z naszej winy.
No właśnie, właśnie, malowanie było opóźnione nie z naszej winy, ale dobra, Wera, Szymek, czy potwierdzacie autentyczność tego zdjęcia?
A, a kto to tam stoi u, u góry? <chuckles> Kto to, kto to tam stoi?
<laughs> No nie wiem, chyba wujek. <laughs> Ale widzicie? To tylko pokazuje, że ta gra jest prawdziwa i że wszystkie inne zdjęcia też były prawdziwe. Zobaczymy, może, może będzie blur, ale nie, raczej nie, raczej, raczej nic się złego nie stanie.
<laughs>
Dobra, <laughs> w każdym razie teraz Tosia i teraz uwaga, teraz uwaga.
No, no i...
Ponieważ, no tak samo, no bez sensu byłoby dać drugi raz to samo zdjęcie, bo mieszkacie razem z Tosią, więc dałem jej pokój elegancki, który sama mi wysłała przed chwilą przed odcinkiem.
O.
To jest akurat legitnie potwierdzone. Proszę bardzo, to jest zdjęcie jej eleganckiego pokoju. Proszę bardzo, tak sobie.
No na pewno.
No, no, no
Naprawdę tak wygląda?
<laughs>
co, no co, a nie? A nie? No, no co, no, no ej, chyba...
Dobra, czekaj, podsumujmy sobie, to jest tak, tu się nie zgadza.
Chyba nie chcesz podważyć, ty chyba nie chcesz podważyć mojej genialnej gry.
Raz, dwa.
O, to zablurujemy, widzowie, o, już.
Raz, dwa. Trzy.
<laughs> Dobra, no i co?
Yy, trzy na ile? Na ile? Na ile boksów my już odpakowaliśmy?
No, to był siódmy.
Sześć, siedem.
To był siódmy, to był siódmy. No i co? No ale...
No to trzy na siedem się zgadza, dobra, dalej.
Ale jak trzy na siedem się zgadza, jak to jest prawdziwy pokój od Tosi? Sama mi to powysłała to zdjęcie, no. Legitnie.
No aha, ta, ciekawe.
Ale ja w ogóle coś innego widziałam.
<laughs> Ale gdzie?
Jako jej pokój.
No, no, ciekawe dlaczego, Weronika, połącz kropki.
Ale gdzie niby? <laughs> No co oszust?
Bo oszust to jest wcielony. <laughs> Oszust.
Co oszust? Ja zostałem oszu...
Oskamował nas na trzydzieści kitcoinów, każdego po kolei.
Dobra, ja zostałem... Dobra, dobra, dobra.
Przecież on razem zyskał dziewięćdziesiąt bitcoinów, przecież to do policji trzeba dzwonić.
Ja zostałem, ja zostałem oszukany na pięćset już na tych kidowicach. Dobra.
Dobra, dzwonię do, dzwonię, dzwonię ten.
Gdzie?
Dzwonię do policjantów, że pokazałeś im prawdziwy ten i cię zamkną, zamkną cię w puszce.
O, właśnie.
E, tam nic nie zamkną. Dobra, prawdziwy dom magika.
Dobra, pokaż magika, to jest to, na co ja czekam, no.
I to akurat on mi...
A i będzie ten domek, co tam stoi, nie?
Dawid
<chuckles>
Nie, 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 nie!
no to dodatkowe dziesięć bitcoinów.
Nie, słuchajcie, to akurat eks ekskluzywna zawartość i ona kosztuje dodatkowo, tak? Więc to jako...
No na pewno!
<laughs> Nie no, nie, żartuję, oczywiście.
Fajne, fajne, mikropłatności, nie wiedziałem na starcie.
Ej, spo spokojnie, spokojnie, nie ze mną te numery. Ja jestem genialnym e, pr promotorem, ja takich rzeczy nie ujmuję. Dobra, proszę bardzo, to jest prawdziwy dom magika w prawdziwym życiu. Sam widziałem, ostatnio u niego byłem.
Nie no, jaki skamista po prostu.
No co? To jest jego prawdziwy dom! On tam ma komputer.
A wypijesz u niego kawę jeszcze?
No, co mówisz?
Wy wypijesz jeszcze u niego herbatkę, co?
No tak, ale nawet kawę ci powiem, że, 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 że sobie na kawkę wpadłem.
Ta, chyba z kałuży.
Aż
Co z,
Dobra.
kawy.
co z kałuży, jak to jest legitnie dom prawdziwego życia magika. Sam robiłem to zdjęcie, nawet mogę udowodnić to w taki sposób, widzowie. No nie mam jak tego udowodnić, ale musicie mi uwierzyć.
O, ciekawe dlaczego.
Dobra.
No dobrze, uwierzmy mu na słowo.
<laughs> No.
Nie ma dowodów, ale uwierzmy, no jasne.
I to mi się... Czyli póki co skuteczność o, o, ten sto procent, dobra, no i to mi się podoba.
Ta, czekaj, nie, podsumujmy, to tu było siedem, nie?
Dobra.
osiem, trzy na osiem, o, źle to wróży.
<laughs> No co trzy? Co trzy?
No, powiem tak, te dziesięć procent, te dziesięć procent Szymona, no to aż tak źle nie będzie, ale...
Co trzy? <laughs> Dobra.
Ale myślę, że się zatrzymamy na trzydziestu, no dawaj.
Te, te, <laughs> teraz jest chłopak Werki. I teraz uwaga, legitnie wpisałem adres, który pozyskałem z poprzedniego odcinka i legitnie zrobiłem to zdjęcie, więc jest to sto procent
Mhm.
No dawaj, pokaż.
legit, sto procent legit.
A ty Weronika, czekaj, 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 a ty Weronika wiesz, gdzie on mieszka?
No, no jeszcze,
Mm, no.
A.
jak no? No jeszcze nie wiesz, on ci nie powiedziałem tego adresu. Skąd masz wiedzieć?
Ale ja, ja wiem!
Ale ono to jest jej chłopak, nie?
No to ja, to ja, no to ja się po co o ten adres u Magika obiecuję mu nie wiadomo co, żeby mi pokazał, ty to wszystko wiedziałaś?
To powinna wiedzieć.
Dobra, pokaż, ja ci powiem, czy tak, czy nie.
Dobra, ale czekaj, ale czekaj.
No.
To prawda, że zrobiłaś pazy dla niego?
Ej.
Nieprawda!
<laughs> No, no dobra.
Ja zrobiłam dla siebie.
E, wszystkie tak mówią, wszystkie.
Odsłaniamy, teraz jest self-care, dobra. Pyk, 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 uwaga.
<laughs>
No i
No, na
No.
no. Tak to wygląda.
pewno, na pewno.
Tak to wygląda. To jest chłopak z bogatego domu.
Czyli jednak pazy dla niego.
To jest bogaty, bogaty przedsiębiorca, trzynastoletni i tutaj właśnie na tej kanapie ogląda Kidowice. I to mi sam powiedział, bo się
On się chyba
Mhm, tak, tak.
go pytałem.
zajmuje dropshippingiem, na to wygląda.
No tak, no, no elegancko. I w dodatku jeszcze tradingiem i trochę Forbesem.
Chyba dropskawingiem jak Dave. Jak szwagier. <laughs>
<laughs> Co? Jak, <laughs> jak szwagier. Ej, ale nie, nie, nie. Akurat to nie był scam, bo tutaj ta gra teraz to zdjęcie y, dobiło do stu procent legitności, bo każde zdjęcie było prawdziwe.
No ta.
No, no co, no taka prawda.
Jak ty liczysz, jak ty liczysz. Już ci to liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Przecież to było trzy na dziewięć.
Nie, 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 nie.
sześć, siedem, osiem, dziewięć. Trzy na dziewięć, no.
No. No to jak trzy na dziewięć?
Aż ciężko policzyć.
No No nie, no
Aż ciężko
dwadzieścia sześć
to to...
policzyć.
procent.
To jest dwadzieścia sześć procent.
Ej, to, to jest ponad... To jest ponad sześćdziesiąt procent, więc to jest naprawdę dobry wynik.
Ale.
Dobra, ale dobra, jak to jesteś taki cwany, to zrób własną grę. I zobaczymy, ile ty będziesz miał procent prawdziwości. Bo póki co Vera i Szymek gadają, a same skamy mieli w swoich. E, ja póki co wykazałem się największą legitnością. No już nawet nie mówimy o chłopaku od Werki, bo on to w ogóle miał same skamy.
Tak, tak.
Tak.
Widzowie, jeżeli chcecie grę od Tosta, napiszcie w komentarzu Tost zrób grę i subskrybujcie nasze kanały, żeby było więcej odcinków z Kidowic.